Witajcie na odcinku, w którym będę budować willę z paronelem. Wiem, była długa przerwa, ale w końcu dobiliśmy do tego, że jest film. Mogło być dłużej. Mogło być dłużej, bo gdybym się nie zdecydował, to by już było dawno po ptakach, że to można tak nazwać. Ojej, co ty tu robisz? Co się dzieje? Kurczę, teraz nam pogoda ciągle nie dopisuje i trzeba ciągle
Czekaj, nie rób komendy.
zmieniać.
W ogóle to siema.
Nie robię żadnej.
Też dawno mnie nie było.
Nie, w ogóle dawno nie było filmu. No szkoda, chociaż w końcu się pojawi jakiś. I znowu, bo była długa przerwa i takie tam. I w ogóle to fajnie. Taką willę to będziemy budować jakieś 5 lat, więc będziecie mieli dużo filmów o tym. I ogólnie to spodziewajcie się filmu z Civilization 6. I co tam było jeszcze tam, co wam mówiłem, co będzie. No tak, Bed Wars poradnik na nooba. Czyli jak nie, czego nie robić na Bed Wars. No więc się pojawi niedługo. Ogólnie to przez ten czas przerobiłem jakby kanał się jakby, może się jakby powyżej 15 minut będą się pojawiać filmy, bo może zauważyliście lub nie, w każdym razie nie pojawiały się filmy powyżej 15 minut. To po prostu nie był kanał skonfigurowany, a teraz jest. Ogólnie to jest świat, nowy serwer, na którym gram z Paronelem i też pokażę wam coś, ale nie powiem wam jeszcze co już zrobiliśmy na tym serwerze. Nie powiem co, nie, dzisiaj nie, żeby było na razie, to może będzie pokazane, no nie wiem,
Pokazujemy to dzisiaj, czy nie dzisiaj? Jak to jest serwer taki na tego, na Creative'a.
niedługo. To jest taki serwer creative, nie wiem, myślałam o czymś, że jak sobie zbudujemy to nie wiadomo jeszcze co, to się przełączymy na survivala, a tak w ogóle to patrzcie, co ja tu mam, więc przy takim czymś to bym się przełączył nawet na survivala.
Poza tym w ogóle wiecie, że będzie aktualizacja Caves and Cliffs. Jeżeli wiecie, no to fajnie, ale jeżeli nie wiecie, no to mówię wam, że będzie bardzo fajnie, będą fajne bloki, jakieś tam drzewa chyba nawet dodadzą, ale takie co w jaskiniach, też się zdziwiłem, jak to zobaczyłem. Oj, bardzo się zdziwiłem. No ale tak, co do data premiery nie jest jeszcze dokładnie ustalona, ale wiadomo, że będzie gdzieś w połowie przyszłego roku, czyli tak jak to było z 1.16, 1.16 to była tak w połowie roku, chyba w czerwcu albo gdzieś tam, w którymś tam innym miesiącu. W każdym razie gdzieś w pobliżu, coś w pobliżu tego miesiąca. No i tam będzie, no właśnie, fajny jakiś mob, aksolot. No i dla mnie jest na razie jeszcze tajemniczy. Za dużo o nim nie wiem. I było głosowanie też. Wygrała jakaś świecąca kałamarnica. Zupełnie nie wiadomo, co to będzie. Wiadomo tylko tyle, że będzie sobie po prostu świecić i będzie podobne do kałamarnicy. Nic więcej nie będzie wiadomo. Na razie nie jest wiadomo i nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo, ciągle nie wiadomo. I cóż, widzicie, jak to ma być duże i no myślę, że nawet gdyby odcinek trwał godzinę, to byśmy nie zdążyli ścian i w ogóle tego tam wszystkiego zrobić. No po prostu po rozmiarach można sądzić, że zdążymy to zrobić w rok, a nie w godzinę.
To ma być tak jeszcze na dwa piętra.
Na dwa piętra, chłopie. No to nie.
Dwa piętra. Albo jedno.
Dwa piętra? No nie, dwa, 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 dwa. Nie, chyba jednak dwa. Chyba fajniej by było.
Parter, pierwsze piętro i drugie piętro.
Nie, to jedno piętro z parterem. Dwie kondygnacje, to sorki. O to mi chodziło. I bam. Ogólnie jeszcze nie pojawił się film z Survivala i możliwe, że się niedługo pojawi nawet. Możliwe, że się pojawi, ale niekonieczne. Bo może pojawi się, no, za jakiś miesiąc. No nie, miesiąc to nie, tydzień. Jakiś survival będzie. Ale no już na pewno się pojawi nie dalej niż za miesiąc to będzie survival, na pewno. No już będzie na pewno.
Co do Creative'a, to właśnie oglądacie film o Creative'ie, na którym robimy to i jeszcze nie wiadomo co. Chociaż może niektórzy widzowie już wiedzą. Z powodów jasnych. Z niektórymi widzami z...
Ojejku, to z góry wygląda jak kurczak teraz. Jak podejście do góry, to wygląda jak kurczak.
Co? Kurczak?
Tak.
Czyli to może nawet film będzie się nazywał Kurczakowa Willa. <laughs> Chociaż nie, to źle brzmi. Chociaż w sumie Kurczakowa Willa nie jest źle. Może niektórzy widzowie właśnie wiedzą dlatego, że niektórzy widzowie, co najmniej trzech, tak, trzech, normalnie po prostu są ze mną bliżej związani niż inni. No i też prowadzą kanał, który jest partnerski, dlatego, w sensie partnerski, no po prostu wspieramy się i między innymi dlatego już wiedzą niektórzy, co to jest dokładnie. Więc o Kurczakowej Willi to dzisiaj, a survival może za 2 dni, może, ale nie jestem pewien. Wiecie, takie może, no. Survival? Nie, może lepiej najpierw cywilizację szóstkę, chociaż nie wiem, możecie tam mówić w komentarzach co pierwsze, mi tam wszystko jedno. Mi wszystko jedno co pierwsze, tylko chciałbym to wiedzieć do... Co dzisiaj jest? Do piątku lepiej żeby było, żebym wiedział. Chyba że wrzucę film w czwartek. To wtedy co innego. Chyba że wrzucę film dzień po nagraniu, czyli po środzie. Jak to nagrywam, to mam środę, a może wrzucę jutro, czyli w czwartek. Dla was to będzie dzisiaj. I tutaj ten sub jest jakiś dziwny.
Ej, dobra, mamy cały ten.
Dziwnie wystaje.
I na ile to jest kratek teraz? Taka jedna rzecz.
Jezu, no dużo, dużo. To odpowiedź brzmi dużo.
3, 4.
Na pewno dużo. Dobra, gdzie zrobimy wejście? Takie potężne, potężne wejście.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj może wejście. A nie, bo tu jest woda.
Ja mam pomysł, żeby wziąć pół płytki kwarcowe.
Ja mam pół płytki. Mówiłeś, żeby wziąć wszystko, to wszystko. Tutaj zrobimy sobie wejście.
Upsa.
Może tak? Może tak?
Ale wejście to zrobimy na końcu, bo ja chcę takie solidne wejście, takie.
Może tak? Solidne? To może jednak najpierw, żeby było jakieś wejście.
To ja mogę zrobić wejście i ty będziesz robił coś, co ja teraz robię.
Wiesz co? Ja mam pomysł na solidne właśnie wejście. Tutaj jest moja koncepcja, jakby co. Takie wiesz, koncepcja na wejście. Taka na wejście. Może tak.
Dobra, do mnie? Albo dobra, czekaj.
Chwila.
Czekaj, muszę na chwilę włączyć angielski sobie. W sensie ja normalnie gram na angielskim, po prostu dzisiaj sobie włączyłem polski.
No.
Nie wiem czemu, nie wiem po co, ale sobie włączyłem.
Po prostu. Tak myślę. Dobra. Tu zrobimy też.
Gdzie jest English?
O, English gdzieś będzie. To wiemy.
No właśnie wiem, na początku gdzieś był Extra SQ. English.
Kurka wodna.
Mam English. Gotowe. Dobra. To się nazywa Smooth Quartz Slab.
Dobra.
Psujący.
Jak?
Smooth
Quartz?
Quartz Slab.
Dla, może tak zrobimy też to po tej stronie.
Za chwilę. Ale na początku team.
Set day.
Na pewno tutaj robimy to? Na pewno.
Możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Robimy fila. To robimy tutaj od góry. Dobra, robimy tak. Jest tak.
W sumie to nawet porządne mi to wejście wyszło.
Raz, dwa, trzy. Bęk. Stąd.
Dobra.
I tam jest.
Ale szybko czas mija. Jak nagrywam, to tak szybko czas mija.
No już minęło.
11 minut odkąd zacząłem nagrywać, więc...
Co?
No. Zdziwienie. Też się zdziwiłem, patrząc na zegarek.
Nie, coś tu jest nie halo mi z tym. Ctrl A, Ctrl C, coś jakiś tutaj błąd.
Ty, to potężne już to zrobiłem. Paronel, weź to zobacz, chłopie. No chodź, chodź.
Zaraz zobaczę.
Aha, chcesz zrobić ten?
Minus 6, 8, 8, 0, 7, 5, 1, 0, 4, 9.
Nie, no patrzaj to jest super.
Wiesz, jaki ja chcę zrobić dach? Ja chcę zrobić...
Jaki? Fajny.
Nawet jest git. No, coś tam to wygląda teraz jak takie wejście do sklepu. Ale jak zrobić tutaj wszędzie te schody, to będzie nawet git. Tutaj jedna podnosisz.
Dobra, to zrobię to.
Zobaczymy jeszcze.
Robię to. Tylko trzeba by tutaj rozwalić trochę to. Nie, to tak nie.
Jejku, zajmuje przejście tutaj. A wiesz, co będzie najgorsze? Pokoje.
O tak, tak. Najgorsze będą pokoje. Chociaż w sumie...
Plus 1680,
No co do ścian to nie, ale co do...
75. Chyba to, co teraz robimy, jest najłatwiejsze. 1, 0, 4, 9.
Tak. No, tylko że używasz komend.
No wiem.
No, ale w sumie to nawet dobrze.
Move quartz slab.
Tak jest po prostu, komendy po prostu dają różne rzeczy.
Dobra.
Dają dużo.
Ja cię kręcę. Ile tego się wypełniło?
Co się odwaliło?
No wypełniłem tyle.
Ło, ej, dużo za jednym się zrobiło.
No mega dużo. Ja budowałem taką willę, tylko że bez żadnej komendy, nie? Jeszcze sobie nie...
A nie, to ci zajęło pewnie z tak... Ile?
No, zacząłem ją na początku mojego grania. Kończyłem ją tak...
Na końcu. Niedawno. Nie, i jeszcze jej nie skończyłem.
No, nie skończyłem, bo się wykasowała.
Aha. Smuteczek.
Się skasowałaś mi się.
No to smuteczek. Oj, smuteczek, oj, smuteczek.
Dobra. Ja cię kręcę, ile się zrobiło Ile się zrobiło za jednym razem.
Jocie, ile tych beczek?
No kurde.
Za jednym ile?
Ile się zrobiło?
Dobra.
To trzeba bez komendy.
Co?
No bo inaczej
Kurczakowa willa? Dobra nazwa na film na pewno?
się robić tego bez komendy.
Nie, nie, nie. Piszcie w komentarzach, jak zmienić nazwę na film, bo nie wiem, chyba nazwę jednak Kurczakowa willa. A. Dobra. Wejście kozak. Wejście zrobione. Tylko trzeba tutaj trochę rozwalić. Tutaj trochę tego. Szkoda, że nie ma komendy jakiejś, która by to po prostu rozwaliła. Chociaż, jeżeli jest, to piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś zna. Bo to się przyda. Nie, mów mi. Nie. O, jest. Przecież tu była taka dziura. Dobra.
O nie!
Co? Weź to sfiluj tutaj coś.
Nie. Paliło się.
Tutaj też trzeba by tak.
Dobra, jestem.
Rozwaliło się coś?
No, bo jest na 3 kratki tylko ten dół.
Co?
Ja dam ogłoszenie, że następnym razem chyba zainstaluję na ten nasz serwer Wanda. Jeśli wiecie, co to jest Wand, to piszcie w komentarzach Wand.
Hashtag want. Też może być suć.
Będzie 3 razy napisane hashtag Wand, to zainstaluję Wand.
A. Ale jak przyłapię cię, Paronel, na pisaniu hashtag want 3 razy,
<laughs>
to dostaniesz. Nie wiem, może bana, może nie.
Co? Wiesz, w końcu ja tu się znam na kom.
Co? Ja się nie znam na komendach.
No właśnie, a ja się znam.
Chociaż dłużej gram w Minecrafta stosunkowo.
O tam, nie wiem, 3 lata?
Ja gram od jakiejś... Co do wersji, to od wersji jakiejś 1.9 coś. Nie wiem, może 1.10?
Co?
No.
Ja gram od 1.15.4. To jest wiecie.
1... No nie, 1.14 coś pewnie.
1.14.4.
Ale że na Java Edition?
Tak.
No to mów ogólnie, bo ja ogólnie to na 1.9.
Patrz na to. Wszystko zrobione. Łe, ale tak, co do jeden.
Co do Java Edition to gram od jakiejś 1.14.1.
Trzeba tutaj troszeczkę powywalać tej ziemi.
Nie, 1.14, tak, 1.14.1 chyba. No wiem, właśnie to robię.
Czekaj. Czekaj, zobaczę, czy jest jakaś komenda z fill na wywalanie czegoś.
Jest chyba fill none, bo możesz napisać jaki komend.
Czy jest komenda na
Łoty, ale to jest na ile bloków?
rozwalanie blok.
3. Wiesz, lepiej to pisz po angielsku.
Nie, nie ma. Znaczy nie wiem, czy...
Nie ma nic?
Dobra, patrzę. Fill.
Kurde, co jest?
Zobaczmy takie coś i none. Not block jest. A jakbym zrobił dirt. Dirt. Mam tylko replace, outline, keep, keep.
Keep to jest inventory.
Dobra, nie wiem. Boję się tego używać już coś.
Boisz się? Jeszcze coś zwalisz? No tak.
No.
W sumie to słusznie, bo... Nie wiem, film chyba raczej będziemy... No tak, chyba kończyć, bo jest wejście, jest... Zaczęliśmy z willą kurczakową.
Tak, jak to dzisiaj zaczęliśmy robić ten dom.
No, dopiero...
Nazywajcie nas gości, którzy full grają, ale trudno.
No bo tak naprawdę to full... No full nie. Dobra. No to... Bye.